Cześć, witam na kanale Smart-Test. Dzisiaj chciałem Was zaprosić do recenzji jednego z najbardziej popularnych smartwatchy od Xiaomi. Jest to Amazfit Bip, z tym, że jest to wersja Lite. Jak może zauważyliście, w sieci jest bardzo dużo recenzji tego smartwatcha, ale w tej klasycznej wersji. Natomiast wersja Lite jest mniej popularna, ona pojawiła się nieco później. Oczywiście kosztuje mniej, natomiast też pozbawiona jest kilku funkcji, o których Wam powiem w dzisiejszej recenzji. Na początek zobaczmy sobie specyfikację techniczną tego smartwatcha, ponieważ tutaj znajdują się pierwsze te najważniejsze różnice pomiędzy oboma modelami. Jesteśmy teraz na stronie sklepu Banggood. Jak widzicie, na dzień dzisiejszy możecie tego smartwatcha kupić w cenie około $60. Link do tego sklepu znajdziecie bezpośrednio pod filmem, więc jeżeli ktoś by był zainteresowany, to zapraszam. Natomiast to, co tutaj najważniejsze, bardzo długi czas pracy na baterii, aż 45 dni, jak podaje producent. O tym jeszcze sobie powiemy w dalszej części naszej recenzji. Mamy tutaj wodoodporność, czyli możemy pływać w tym smartwatchu, tu jest do 30 metrów, 3 atmosfery. Myślę, że w zupełności wystarczające. Wyświetlacz, rozdzielczość 176 na 176, średnica 1,28 cala. To może nie jest zbyt dużo, to nie jest może najmocniejsza strona tego smartwatcha. Natomiast jest on bardzo czytelny, to za chwileczkę sobie zobaczycie. No i to, co najważniejsze, ma on tutaj opcję Always On Display, za chwileczkę Wam o tym też powiem. Mamy funkcję monitorowania snu, mamy też funkcję przypomnienia aktywności, mamy też funkcje sportowe, takie jak bieganie, jazda na rowerze i tak dalej. To też będę chciał Wam za chwileczkę pokazać. Mamy wszystkie powiadomienia z naszego telefonu, czyli o SMS-ach, o mailach, o wiadomościach, z Messengera i tego typu rzeczy. No i teraz zobaczcie sobie na specyfikację techniczną. To, co myślę ważne, bardzo niska waga, 32 gramy, czyli zegarka praktycznie nie czujemy na ręce. Wodoodporność, mamy właśnie ten ekran Always On Display, dzięki któremu cały czas, nawet po wygaszeniu ekranu, jest czytelna godzina oraz podstawowe informacje. To Wam za chwileczkę pokażę. To, co jeszcze jest istotne, to zobaczcie, Bluetooth w wersji 4.1, mamy baterię 200 mAh, którą ładujemy w 2,5 godziny, no i ten czas pracy, jak wspominałem, aż 45 dni na jednym ładowaniu. Urządzenie współpracuje z urządzeniami, ze smartwatchami, z Androidem od wersji 4.4 w górę oraz urządzeniami z iOS od wersji 9.0 w górę. I to jest te takie najważniejsze informacje techniczne. Zaraz sobie już wracamy do naszej recenzji. No dobrze, poznaliśmy już specyfikację techniczną smartwatcha Xiaomi Amazfit Bip w wersji Lite. Teraz zobaczmy sobie, co otrzymujemy w zestawie. Ten zestaw nie różni się niczym od tej klasycznej wersji smartwatcha Xiaomi Amazfit Bip. Jak widzicie, mamy tutaj smartwatch, mamy ładowarkę oraz mamy prostą instrukcję obsługi. Jeżeli chodzi o budowę, wykonanie tego zegarka, Konstrukcja jest identyczna jak w przypadku Amazfit Bip. Niczym tutaj się nie różni. Ten sam pasek, ta sama obudowa, koperta wykonana z tworzywa sztucznego, ale tutaj bardzo dobrej jakości trzeba przyznać. Mamy oczywiście wspomniany już wyświetlacz, o którym już Wam nieco powiedziałem w przypadku specyfikacji technicznej. No i mamy tutaj oczywiście też sensory na spodzie, mamy tutaj piny do ładowania oraz jeden mechaniczny przycisk służący do tutaj uruchamiania zegarka, do zmiany tutaj funkcji na wyświetlaczu. Zaraz Wam to wszystko pokażę. Tak prezentuje się Amazfit zapięty na ręce. Jak widzicie, prezentuje się według mnie naprawdę nieźle. No i to co ważne, on jest bardzo lekki. Tak naprawdę nie czujemy go praktycznie na ręce, że go nosimy. To jest chyba jego największa zaleta. Ekran smartwatcha, jak widzicie, on jest tutaj lekko zaokrąglony na bokach. Fajnie to wygląda, natomiast oczywiście jest też dość mocno podatny na wszelkiego rodzaju uszkodzenia. Aczkolwiek na wierzchu jest to szkło Gorilla Glass, więc też jeżeli chodzi o jakieś zarysowania, no to nie powinno być jakichś większych problemów. Jeżeli się obawiacie o ten wyświetlacz, to w sieci znajdziecie też mnóstwo różnych akcesoriów, gadżetów, case'ów do zabezpieczenia właśnie tego ekranu. Mamy też dużą dostępność pasków, za pomocą których możemy sobie spersonalizować ten zegarek do własnych potrzeb. Teraz macie tutaj okazję zobaczyć kilka właśnie takich przykładowych pasków, czy też akcesoriów do tego smartwatcha, więc myślę, że to jest bardzo fajne rozwiązanie. Tyle jeżeli chodzi o budowę, wygląd tego smartwatcha. Teraz zobaczcie sobie na wyświetlacz. W tym momencie wyświetlacz jest wygaszony, ale jak widzicie, bez problemu jesteśmy w stanie odczytać godzinę, sprawdzić ilość przebytych kroków, czy też nasze tętno, czyli nie musimy tak naprawdę go praktycznie podświetlać. Oczywiście po poruszeniu ręką, czy też przyciśnięciu przycisku ten ekran nam się rozświetla, dzięki czemu jest też czytelny wieczorem, czy też w ciemnych pomieszczeniach. Natomiast przez cały dzień, tak jak dla mnie, praktycznie nie potrzeba korzystać z tego podświetlenia, ponieważ wszystko jest cały czas widoczne i czytelne i to jest chyba jego największa zaleta. Teraz jeżeli chodzi o obsługę i funkcję na wyświetlaczu, zobaczcie. Przeciągając od krawędzi prawej do lewej mamy status, czyli możemy sobie tutaj sprawdzić, analizować nasze tętno, sprawdzić ilość przebytych kroków, dystans. Mamy też ilość spalonych kalorii oraz ilość sesji powyżej jednej godziny, jeżeli się nie ruszaliśmy. Kolejna opcja to jest aktywność i tutaj mamy takie aktywności jak bieganie na zewnątrz, bieżnia, jazda rowerem, ochodzenie, historia i ustawienia, jeżeli chodzi o sport. Więc to są te wszystkie ustawienia odnośnie treningów, na przykład uruchamiamy bieżnię. Zobaczcie, jak to będzie teraz wyglądało. Mamy tutaj funkcję uruchomioną, mamy czas, ilość spalonych kalorii, przebyty dystans i tak dalej.
Myślę, że niezłe rozwiązanie. Teraz przytrzymując ten przycisk nieco dłużej, możemy zakończyć naszą sesję treningową. Oczywiście w tym momencie, jak widzicie, jest to za krótki okres, więc te wyniki nie zostaną zapisane. Natomiast jeżeli byście tutaj wykonywali pełny cykl treningowy, to byśmy mieli tutaj te wszystkie dane, które później możemy sobie analizować w aplikacji mobilnej, co Wam za chwileczkę jeszcze pokażę. Mamy też oczywiście aplikację pogodową na dzisiejszy dzień, na kolejne dni. Możemy sobie tutaj sprawdzać aktualną pogodę. Teraz dalej alarmy. Jeżeli sobie ustawimy w aplikacji jakiś alarm, to wówczas oczywiście te alarmy tu będą nam się wyświetlały, zegarek będzie nas informował o tych alarmach. Mamy czasomierz, czyli stoper oraz funkcję odliczania, więc myślę, że przydatny gadżet oraz ustawienia. Do wyboru mamy kilka tarcz tego zegarka. Zobaczcie, przeciągając tutaj od dołu do góry możemy sobie wybierać różne tarcze. Dodatkowo w aplikacji mobilnej, zaraz Wam też pokażę, mamy dodatkowe tarcze, które możemy wgrać i dograć do tego naszego smartwatcha. Ok, ja na razie pozostaję przy tej tradycyjnej. Kolejna sprawa to jest naciskanie przycisku tego, który jest z boku, jaką funkcję sportową ma uruchamiać automatycznie. Mamy też możliwość dostosowania jasności ekranu, czyli tego podświetlenia. Możemy odszukać nasz telefon, możemy sobie też sprawdzić informacje o zegarku oraz tutaj, jak widzicie, możemy go wyłączyć całkowicie lub zresetować do ustawień fabrycznych. To są wszystkie funkcje takie podstawowe. Jak widzicie, różni się ten smartwatch w wersji Lite od tego tradycyjnego tym, że nie mamy tutaj kompasu, nie mamy też GPS-u. To są te dwie rzeczy, o których trzeba pamiętać. Jeżeli chodzi o pozostałe funkcje ustawienia, przeciągając od góry do dołu możemy włączyć tryb dzień-nocy, czyli monitorowanie naszego snu. Natomiast przeciągając od dołu do góry mamy wiadomości, które do nas przychodzą z różnych właśnie komunikatorów, czy też jakiejś tutaj aplikacji. I teraz zobaczcie, jeżeli chodzi o treść SMS-ów, to jest bardzo dobrze. Mamy tutaj pełną treść SMS-a, możemy ją w całości odczytać. Mamy też polskie znaki, to jest bardzo ważne. Jeżeli chodzi o tą opcję przypomnij, to też, jak widać, cała treść przypomnienia może nam się wyświetlać. Wiadomości mailowe z Gmaila przychodzi nam sama wiadomość. Nie możemy niestety do niej wejść, nie możemy jej odczytać, to jest troszkę na minus. Natomiast wiadomości z Messengera przychodzą w całości. Jak widzicie, są polskie litery, wszystko bardzo czytelne, wszystkie polskie znaki są wyświetlane, więc myślę, że jest to naprawdę bardzo dobre rozwiązanie. Ponadto Smartwatch pamięta 10 ostatnich tutaj wiadomości. Teraz może sobie zróbmy test, jak wygląda kwestia powiadomień, na przykład o przychodzącym połączeniu telefonicznym. I teraz zobaczcie, mamy tutaj informację, kto do nas dzwoni. Tu akurat dzwonimy teraz z mojego testowego drugiego telefonu. Mamy, czyli nazwę użytkownika. Następnie możemy zignorować to połączenie lub możemy po prostu, tak tutaj mamy opcję odłożyć słuchawkę, czyli odrzucić takie połączenie. No dobrze, tyle jeżeli chodzi o tę funkcję smartwatcha. Teraz może przejdźmy sobie na chwilkę jeszcze do aplikacji mobilnej. Aplikacja nazywa się Mi Fit. Pewno już ją znacie z poprzednich moich recenzji, kiedy testowałem dla Was opaski też od Xiaomi. Aplikacja bardzo prosta, przejrzysta, tak jak widzicie mamy dostęp przede wszystkim do ustawień naszego urządzenia. Jak widzicie, ja też tu miałem poprzednie opaski od Xiaomi podłączone. Teraz korzystam z Amazfit Bip Lite. Mamy tu poziom naładowania baterii. O tej baterii Wam jeszcze powiem za chwilę na końcu. I teraz tak, ustawienia tarczy zegara. Zobaczcie, możemy sobie dogrywać, tak jak wspominałem, różne dodatkowe tarcze, których nie ma w zegarku. Możemy je sobie tutaj wgrać do tego smartwatcha i z takich tarcz korzystać. Myślę, że fajne rozwiązanie. Alerty aplikacji. I teraz, jak widzicie, ja tu mam ustawione tylko Gmaila, Messengera oraz informacje z telefonu, natomiast możecie wybrać dowolną aplikację, którą macie zainstalowaną na telefonie i oczywiście takie alerty, powiadomienia z tych wszystkich aplikacji będą Wam się wyświetlały na wyświetlaczu właśnie naszego zegarka. Mamy też wykrywanie tętna i tutaj warto się chwilę zatrzymać, ponieważ mamy tutaj metody wykrywania. Możemy to oczywiście robić ręcznie, natomiast możemy też automatycznie wykrywać nasze tętno i teraz do wyboru mamy zakres czasowy, czy tutaj smartwatch ma nam sprawdzać tętno co minutę, co 5, co 10, co 30 minut i oczywiście będzie rysowany wykres w aplikacji. Za chwileczkę Wam ten wykres pokażę, więc to jest, myślę, bardzo fajna sprawa. Jest też oczywiście alarm o przekroczeniu jakiegoś założonego poziomu tętna. Jeżeli nam tętno zbyt mocno podskoczyło, to oczywiście będziemy też mieć alarm, powiadomienie o tym. I teraz tak, jeżeli chodzi o główny status, ilość przebytych kroków, oczywiście jeżeli monitorujecie sen, to też będziecie mieć informację o tym, jak spaliście, ile godzin było jakiego snu głębokiego, płytkiego i tak dalej. Ja z tego nie korzystam jak zwykle, więc tego Wam nie pokażę. Natomiast możemy sobie zobaczyć na przykład, jak wyglądał nasz rozkład kroków tutaj w dniu dzisiejszym, jedynie 621 kroków, ale jeżeli cofniemy się na przykład do dnia wczorajszego, tutaj było już Nieco więcej, 3609 kroków. Mamy dystans, ile spalonych kalorii. Mamy też rozpisane, jak widzicie, te kroki w poszczególnych tutaj godzinach. Wiemy, jak wyglądała nasza aktywność, więc myślę, że to jest bardzo czytelne. Jeżeli chodzi o tętno, również możemy sobie go analizować. Mamy wykres, w których godzinach jakie było nasze tętno, informacje o średnim tętnie, najniższym, najwyższym, więc to wszystko też będziecie sobie mogli analizować. Jeżeli chodzi o te dodatkowe funkcje sportowe, takie jak spacer, bieganie, tak jak widzicie, możemy sobie tu wszędzie skorzystać z opcji GPS-a, dzięki czemu będzie też rysowana mapa naszych tutaj aktywności. Będziemy to mogli sobie wszystko analizować, podglądać, więc myślę, że funkcjonalność, pomimo iż nie mamy wbudowanego GPS-a, to jak najbardziej jest też ok. Tyle odnośnie specyfikacji technicznej budowy, wykonania tego smartwatcha. Teraz jeszcze powiem Wam kilka słów na temat baterii oraz ładowania tego właśnie zegarka. Jak pewno zauważyliście, mamy tutaj specjalną taką stację ładującą do tego zegarka, zakończoną wtyczką USB. W zestawie nie ma żadnej ładowarki, oczywiście musimy to wtyczkę podłączyć albo do gniazda USB w naszym komputerze, albo do jakiejś ładowarki od telefonu, smartwatcha i tak dalej. No i cóż, w tym momencie wystarczy po prostu wpiąć ten zegarek, to są specjalne jest miejsce na to, do tej stacji, podłączyć to zasilanie i w tym momencie już nam się opaska ładuje. Czasy ładowania już widzieliście w specyfikacji technicznej, nie jest to zbyt długo, natomiast to, co jest najważniejsze, to jest czas działania tego smartwatcha na jednym ładowaniu. Jak podaje producent, jest to aż 45 dni, tak więc możecie tak naprawdę zapomnieć o ładowaniu tego zegarka. To jest chyba jedna z największych jego zalet. Druga sprawa, zegarek jest bardzo lekki, jest wodoodporny, możemy w nim pływać, uprawiać sporty wodne, nie ma w tym żadnego problemu, tak więc to jest kolejny plus. Kolejny atut to są powiadomienia, tak jak widzieliście, mamy tutaj polskie znaki, mamy informacje o e-mailach, SMS-ach, powiadomienia z innych aplikacji, z Messengera i tak dalej, więc też bardzo dobrze. 10 powiadomień jest w pamięci, więc myślę, że jest to wystarczające. Mamy informacje o przychodzących połączeniach telefonicznych, które możemy na przykład bardzo łatwo odrzucić z pozycji tego zegarka. Tak więc wydaje mi się, że na dzień dzisiejszy jest to jeden z ciekawszych smartwatchy, jakie możemy dostać na rynku, oczywiście w cenie około 200-250 zł. Jeżeli miałbym tutaj wskazać jakieś słabe strony, jeżeli chodzi o smartwatch Xiaomi Amazfit Lite, no to jedynie możemy doczepić się do jakości wyświetlanego obrazu. Nie jest ona może aż tak dobra jak w tych droższych urządzeniach. Natomiast jak widzieliście, ta czytelność jest naprawdę bardzo duża, więc ja tutaj się tego nie czepiam absolutnie.
Druga sprawa to jest brak właśnie wbudowanego GPS-u w tej wersji Lite. O tym właśnie pamiętajcie, ponieważ często wiem, że osoby nie zwracają uwagi na to, że kupują wersję Lite i wówczas jest rozczarowanie, że urządzenie nie ma GPS-u. Dla mnie to też nie jest dużym problemem, ponieważ rzadko używam funkcji GPS. No i też jeżeli nawet używam, to przeważnie mam zawsze telefon przy sobie w kieszeni, więc możemy też korzystać w ten sposób z GPS-u w telefonie, więc nie ma tutaj jakiegoś dużego problemu. Natomiast wiem, że niektóre osoby właśnie chcą mieć wbudowany GPS, dlatego też kupując tego typu urządzenie pamiętajcie, aby zwracać uwagę, czy jest to wersja Lite bez GPS-u, ta tańsza, czy też pełna wersja z GPS-em. No i cóż, ogólnie urządzenie zrobiło na mnie bardzo pozytywne wrażenie. Wydaje mi się, że jest to świetna propozycja, szczególnie dla osób, które chcą otrzymywać kompletne powiadomienia na smartwatcha. Chcą mieć urządzenie, które mogą używać w każdych warunkach, w którym mogą pływać, uprawiać wszelkiego rodzaju aktywności. Mamy też bardzo długi czas pracy na baterii, tak więc jak dla mnie warto się tym smartwatchem zainteresować. Z mojej strony na dzisiaj to by było już tyle. Jeżeli materiał Wam się podobał, to oczywiście proszę jak zwykle o subskrypcję kanału, o łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach na kanale Smart-Test. Cześć!